Znajdujemy się na terenie ośrodka szkolenia ratowników WOPR Tama w Rajgrodzie, który pełni jednocześnie funkcję stanicy ratunkowej. Aktualnie odbywa się nasz czwarty tegoroczny obóz ratowniczy ratownictwa wodnego i sportów wodnych, organizowany dla dzieci i młodzieży w wieku dwanaście piętnaście lat.
Chciałam zdobyć takie jakieś uprawnienia, które by były możliwe, że przydatne w przyszłości. I też y, plany na wakacje, no uważam, że to jest super y, no, pomysł.
Interesuję się ratownictwem wodnym i uznałem, że będę mógł jako osoba starsza w wieku, nie wiem, osiemnastu lat robić ratownika i pracować.
Cieszy nas to, że młodzież chce zdobywać te umiejętności. Przyjeżdża tu, zdobywa podstawową wiedzę z zakresu ratownictwa wodnego, uczy się, jak udzielać pomocy osobie poszkodowanej, a przede wszystkim taka świadomość tych zagrożeń, co może spotkać w wodzie i umiejętność poradzenia sobie z tymi zagrożeniami. Bardzo nas to cieszy. Dążymy do tego, żeby się przyczynić do jak najmniejszej ilości utonięć i, i takie działania od najmłodszych lat mamy nadzieję, że przyniosą w przyszłości efekty.
Uczymy dzieci przede wszystkim ratownictwa wodnego. Uczą się tutaj na młodszego, y, młodszego wodnego ratownika. Y, dzieci od lat dwunastu, y, więc są to jeszcze bardzo małe dzieci tak naprawdę, ale wyjeżdżają stąd już z fajnymi umiejętnościami, które pomagają im nie tylko w, w, jakby w trakcie naszego obozu, ale także w życiu.
Czy to w ogóle jest sens, żeby takim małym dzieciom pokazywać, jak ratować innych?
Jest sens. Jesteśmy dzisiaj, szósty dzień obozu mamy, mhm. więc praktycznie zbliżamy się do końca. Te dzieci przyjechały do nas z, z umiejętnościami pływackimi, bo większość z nich są podzieleni na grupy, ale większość z nich radzi sobie w wodzie. Natomiast sześć dni intensywnych ćwiczeń, naprawdę intensywnych, bo dzieci tutaj wieczorami padają, powoduje, że bardzo szybko łapią. Dzieci bardzo szybko łapią wszystko, szybko się uczą, więc tak naprawdę dla nas sześć dni wystarczy na to, żeby nauczyć ich podstawowej pomocy, tak, na wodzie innej osobie.
Mhm. Właśnie czego się uczą tak tutaj dokładnie?
Uczymy się skoków ratowniczych, które są nam bardzo potrzebne, ponieważ tak naprawdę na basenie uczymy innych skoków. Uczymy skoków na główkę, na bombę, a tutaj uczymy tych, które pozwalają nam nie stracić z pola widzenia osoby tonącej. Uczymy ich holowania ze sprzętem. Sprzęt, mamy tu różne bojki S P, tak zwane pamele, mamy tutaj węgorze, Mamy deski, słup, deski ratownicze, mamy fajny skuter z platformą, na którym właśnie wczoraj dzieciaki pływały i też uczyły się jakby pomagać, pomagać pokrzywdzonemu wchodzić na tą deskę. Uczymy się wszelkich holowań, holowań. Uczymy się przede wszystkim bezpieczeństwa na wodzie i poczucia, poczucia tego, że woda jest świetna, ale woda to jest jednak żywioł, więc woda jest bardzo niebezpieczna i te dzieci, które od nas wyjeżdżają, mają tego świadomość. Dla nas najważniejsze jest bezpieczeństwo tych dzieci, więc one już wiedzą, że nie skaczemy na główkę nigdzie, gdzie nie wiemy, jakie jest dno, a niestety na jeziorze nie wiemy, jakie jest to dno. My tutaj jako kadra, jako ratownicy sprawdzamy to dno, wiemy, gdzie można skakać i te dzieciaki też wiedzą. I myślę, że nasze dzieci z tych obozów, a jest ich bardzo dużo, wyjeżdżają stąd bardziej świadome niebezpieczeństw, jakie niesie ten żywioł, bardziej wyedukowane i przede wszystkim też dobrze się tu bawimy.
Uświadamiamy ich, gdzie pływać, czyli w miejscach strzeżonych przez ratowników. Jeżeli decydują się na samodzielne pływanie poza kąpieliskiem, to żeby zawsze poinformowali gdzie, osobę na brzegu, że idą pływać, żeby zawsze mieli najlepiej ze sobą bojkę, a jeszcze lepiej, żeby płynęli z asekuracją, czyli ktoś płynie obok nich albo na sprzęcie, albo obok, obok wpław, żeby sprawdzali tą pogodę przed wypłynięciem. Kiedy pływają na żaglówkach, bardzo popularnych ostatnio supach, różnych spływach kajakowych, ale nawet luźno kajakiem, na łodziach motorowych, na skuterze jako pasażer też, żeby zawsze posiadali założoną na sobie kamizelkę asekuracyjną. Czyli oprócz tych umiejętności uświadamiamy im właśnie te zagrożenia, na które żeby szczególnie zwrócili uwagę.
Ludzie po prostu nad wodą nie myślą i to są największe zagrożenia i w zasadzie alkohol, który stanowi naprawdę w większości największe zagrożenie, bo nawet tutaj na jeziorze Rajgrodzkim, gdzie była akcja na przykład dwa lata temu, wicemistrz Europy surfingu utopił się na żaglówce po prostu, a to było bardzo proste, banalne, on wypadł za burtę, nie miał kamizelki i niestety Także ludzie ci, którzy mają duże doświadczenia, myślą, że są niepokonani. Woda jest silniejsza. To jest takie środowisko, które niestety nie jest dla nas z jednej strony przyjazne, lecz przyjemne. Jeżeli teraz wykonuję patrole, prawda, i ludziom się zwraca uwagi przede wszystkim kamizelki, albo widzę, że są jednostki pływające są często przepełnione i tak dalej. Zwraca człowiek na to uwagę. Ludzie często to ignorują, prawda? My jako ratownicy nie mamy jakiegoś wpływu i jedynie możemy zwrócić uwagę i ludzie się po prostu nas często nie słuchają, czyli w prosty sposób nas ignorują. W tej chwili widzę już postępy, jednak media, prawda, robią dobrą robotę, często to jest nagłaśniane przez y, media i w tej chwili widzę po prostu światełko w tunelu, jest coraz lepiej, ale część ludzi niestety uważa, że są bohaterami nad wodą, potrafią, którzy <laughs> najbardziej nie umieją pływać, nie znają się nad tym, najwięcej wtedy popełniają błędów albo wypływają tak zwanych bojek, przecież są jednostki pływające. Mały czarny punkcik jest na wodzie. Przecież nie jedna jednostka może stratować takiego człowieka. To jest chyba największa głupota. No a co za problem uczepić jakąś boję, w razie czego jakiejś pomocy nawet się chwycić tego, bo może w każdej chwili skurcze złapać. Ja też wielokrotnie pływam, nieraz długie odcinki i wiem, jak to jest. Jest wszystko ok, w pewnym momencie jest potężny skurcz, jest ból, mam czego się chwycić, jest ok. To przejdzie płynne sobie dalej, prawda? Jeżeli bym nie miał żadnego zabezpieczenia, różnie to mogłoby wyglądać.
Nie wiadomo nigdy, co się stanie, a poza tym ym, do, dobrze pływam, więc y, dobrze się nauczyć ratownictwa, żeby jakby, jakby ktoś y, tonął, to można mu pomóc.
Przyda się holowanie e, oraz wykorzystanie bojki S P na przykład. Również skoki ratownicze też się przydadzą, na przykład jak na podmoście będzie trzeba kogoś ratować. Ćwiczymy dużo, rozwijamy umiejętności, co da nam potem w przyszłości na przykład le- większe doświadczenie.
Ja mam trzynaście lat i mam e, bardzo dużą nadzieję, że przyjadę tutaj znów za rok, tylko żeby zrobić e, sternika kolej, e, raz, kolejny raz. E, I dla mnie o, obecnie się podoba, że mogłem przyjechać tak w młodym wieku, robić m- młodego ratownika, się trochę pouczyć, to żabka ratownicza, to trawl ratowniczy, e, żeby sprawdzić siebie. To też jest e, bardzo e, spore wyzwanie. Ale tak po, bardzo polecam, żeby tutaj przyjechać, bo potrzebne to jest. Jeśli się umie pływać i się jeśli chce, to tutaj jest najlepsze miejsce.
Podobało mi się pływanie łódkami, motorówką, skakanie.
Pływanie też, ale woda strasznie lodowata na początku i też czasami nie chce się po prostu wchodzić.
Apelujemy do Państwa o zachowanie bezpieczeństwa, o niespożywanie alkoholu przede wszystkim, kąpiel w miejscach strzeżonych, a jeżeli już decydujecie się na kąpiel poza tym miejscem, to abyście zadbali o własne bezpieczeństwo.